Cześć, jestem Xina L P S. W tym filmie chcę powiedzieć parę słów o sobie, o mojej osobie oraz o tym kanale, więc zapraszam Was serdecznie. Kolekcjonuję figurki L P S od paru lat. Poznałam L P S Tube w dwa tysiące dwunastym roku, a zaczęłam nagrywać już w dwa tysiące trzynastym, więc naprawdę długo jestem w tej naszej L P S Tube'owej społeczności. Od zawsze chciałam stworzyć jakiś L P S-owy serial i co prawda próbowałam i parę na tym kanale się już takowych pojawiło, jednak po moim dłuższym przekonwektorowaniu tego w głowie doszłam do wniosku, że nie jest to to, do czego dążę, więc zaczynam po części od początku i chcę się skupić na tym, by emanował taką wesołą energią. Moją pasją jest nagrywanie filmików z figurkami oraz robienie ich zdjęć. W związku z tym mam Instagrama, gdzie wrzucam co jakiś czas zdjęcia figurek, więc możecie na niego wbić, jeżeli jesteście tym zainteresowani. Moim największym celem i marzeniem w kontekście tego kanału jest wyprodukowanie wszystkich seriali, które mam zaplanowane i już będę starała się to spełniać, więc mam nadzieję, że w najbliższym czasie zobaczycie pierwsze odcinki serialu. Mam około sto figurek i mm, każda ma jakąś swoją historię i każda jest dla mnie w jakiś sposób ważna, pomijając te z nowej generacji, ponieważ za nimi nie przepadam, jednak posiadam z dwie lub trzy. Moją najulubieńszą L P S tuberką, która już dawno nie nagrywa, jest The Pudding L P S i wciąż jest moją wielką inspiracją i cieszę się, że zostawiła filmy na kanale, dlatego że bardzo często do nich wracam. Kocham delikatne, pastelowe kolory i często ubieram się również w takie ubrania i w tę stylistykę, więc postaram się, by kanał również był w kolorach pastelowych, jasnych, różowych, błękitnych, żeby przyjemnie się to oglądało. Mam nadzieję, że będziecie towarzyszyć mi, e, w mojej historii kanału, która otwiera się po części ponownie i że spodoba Wam się content, na który teraz się przerzucam. Dziękuję Wam za obejrzenie i nie zapomnijcie dać łapki w górę. I jeżeli macie jeszcze jakieś pytanka i chcecie mnie poznać bliżej, możecie pisać w komentarzu, bo z chęcią zrobiłabym też Q and A. Do zobaczenia w kolejnych filmach!